Coś wypaliło się w smugi cienia. Dokąd cię posłać, rozterko ty moja? Posłać by cię do Saski w objęciach Rembrandta, albo utopić w kielichu wzniesionym ku górze, czy też wyrysować sadzą na kominie na spękanym murze. Moja wierna rozterko, moja magio naga, jaskółko przerażona piskiem nietoperza, gdziekolwiek by cię posłać, wrócisz w klatkę żeber. Gdziekolwiek cię rysować, będzie ślad na skórze. Ludzka moja niepewność, ludzka moja niepełność. Czas mi się sposobić do dalekiej drogi. Szósta rano. Budzi mnie ptaków za oknem kwilenie, psów szczekanie, kotów miauczenie, a radio wita piosenką na dzień dobry. W łazience Niagarą szumią wodociągi miejskie, huczy winda i świt dzwoni na stalowej szyi. Czas mi już wyruszyć w ten burz betonowy, by kontynuować trans alkoholowy. Słabości moje piękne i okrutne wady, namiętności, nieczułości moje, dławiącej zgubne nałogi, moje słowa brutalne i moje czułe słowa, moje handry i nienawiści, chimery i złości, moje noce bezsenne, moje ludzkie noce, moje serca stracone, moje upodlenia, moje ławki na skwerkach, moje przerażenia. To wszystko złe, co we mnie, moje najdotkliwsze. Kiedy się ludzkość cała w afirmacji nurza, ja się was nie wyrzekam, ani nie oburzam, bo tylko to jest moje, co moją słabością, chociaż mnie w gardle dławi racjonalną kością. I na razie.
O, właśnie ogółem ci powiem, że to po prostu to było wspaniałe. Po prostu.